Dzień dobry, dobry wieczór. U mnie za oknem już ciemno, dochodzi godzina 18, czekam na swoją klientkę. Napisałam jej, że jestem wcześniej, jeśli ma ochotę, to może przyjść i właśnie pisała mi, że super, że się zbiera i też pewnie trochę szybciej przyjedzie, także dzisiaj analiza kolorystyczna na godzinę 18. I w tym tygodniu mam jeszcze klientki w studiu. W przyszłym tygodniu mam szaleństwo, takie już takie typowo właśnie świąteczno, przednoworoczne, ale dzisiaj rano trochę przy komputerze popracowałam i dom ogarnęłam, posprzątałam toaletkę i po prostu no milion rzeczy. Wczoraj miałam taki dzień faktycznie mega organizacyjny, jak chodzi o dom, bo posprzątałam cały dom, tak jak sobie zaplanowałam. Pomimo że miałam dzień właśnie takiego slajma, to po dwóch kawach się już zebrałam i po prostu zrobiłam, co miałam zrobić, bo nie chcę mieć żadnych zaległości. Mam też pewne plany związane z pracą online właśnie po nowym roku, jak to będzie wyglądało, żeby sobie coś tam wstępnie zaplanować, także już tam kminię. Ale z takich makijażowych rzeczy, co wam chciałam powiedzieć, to na ustach mam olejek z Diora, ten 006 z ulubieńców roku, czyli coś takiego lekko fioletowego. Na żywo jest, inaczej na żywo, jak jest dzienne światło, to jest bardziej fiolet, jakby tak widoczny, no bo teraz jednak sztuczne światło, ten glow na skórze, to nie świeży botoks, to meteoryty z Guerlain, które dają właśnie taki piękny efekt. I chciałam Wam dać update odnośnie kredki Bordeaux od Victoria Beckham. Bordeaux okazała się fioletowa, bo mam ją teraz na powiekach i myślę, że widać, że jakby tutaj ona na początku jest taka bordowa, taka właśnie mokra, soczysta wiśnia, ale tylko wystarczy ruszyć lekko pędzelki i wyblendować, to właśnie ja widzę ten fiolet. Więc no nie nazwałam tego koloru Bordeaux, aż sprawdzałam ci ją, czy na pewno wzięłam dobrą, dobrą kredkę, bo już kilka razy się nią malowałam i mówię, jakoś tak mało bordowo. Myślałam, że to będzie taki brązo-bord, brąz z bordem wymieszany, a to gdzieś to bordo bardzo szybko zanika, jakoś nie wiem, nigdy się nie spotkałam z sytuacją, żeby mi się kredka utleniała, a ona jest taka ewidentnie fioletowa, także dziwne. Jutro idę też na włosy, także może wam pokażę, bo dzisiaj miałam wczoraj myć, ale dzisiaj umyłam, bo wczoraj miałam taki dzień właśnie, że ostatecznie się zebrałam za robotę i posprzątałam cały dom, ale potrzebowałam 2,5 kawy, żeby to zrobić. Tak wyglądają moje włosy na chwilę obecną. Odrost myślę, że jest taki dosyć zacny. W ulubieńcach roku jest link do mojej fryzjerki, do Hany. I ogólnie moja inspiracja jest taka, żeby iść, jakby zostawić ciemny Jakie miałam włosy spięte? Aha, tak miałam. <laughs> Żeby zostawić właśnie ten troszkę ciemniejszy odrost, taki dopasowany do mojego naturalnego, bo jak oglądałam takie swoje jakieś stare zdjęcia, gdzie mam tak po prostu od, wiecie, od samego czubka rozjaśniane włosy, to mi się to bardzo nie podoba. Po prostu uważam, że to no, na mnie przynajmniej źle wygląda. Także zostawimy sobie znowu taki ciemny, ciemny odrost. Robimy chyba tylko half head, no ale jakby spoko, bo ostatnim razem robiłyśmy pełną, pełną głowę, w sensie <laughs> wszystko. I tutaj ogólnie bym chciała, tak jak ostatnio, trochę rozjaśnić sobie doły. Czyli tak, face framing będzie plan. Face framing z trochę low lights, właśnie z jaśniejszym dołem, tak jak wcześniej, że to było takie bardziej optycznie rozświetlone. I ogólnie w chłodnych, chłodnych tonach. Mam pomysły, mam inspiracje tam od nich z salonu zapisane, ale myślę, że jak na wrzesień, październik, listopad, grudzień, wrzesień, jak na 3 miesiące, no to ten blond mi nie zżółkł, a ja używałam tylko w międzyczasie właśnie szamponów detoksykujących, także myślę, że jest fajna, że jest fajny ten efekt, że te włosy naprawdę dobrze, dobrze wyglądają. Witam, witam i o zdrowie pytam. Ja tyle co wróciłam z pracy, rozbieram się. Miałam dzisiaj pierwszy raz tą apaszkę, którą wam, apaszkę, chustę, którą wam ostatnio pokazywałam, że kupiłam sobie właśnie w Londynie, rocznicową moją. Dzisiaj po prostu ten dzień mam wrażenie, że już trwa, nie wiem, 30 godzin. Dochodzi godzina 15, także od 5 nie śpię. Popracowałam przy komputerze, ogarnęłam ziomka do szkoły. Byłam w pracy, miałam takie swoje stałe klientki na brwi, rzęsy, liftingi i tak dalej. Wieczorem jadę jeszcze na jedną klientkę, ale teraz będę miała chwilę, żeby sobie właśnie usiąść, zjeść, może jakąś herbatę też się napiję. Głodna jestem. Myślałam, że szybciej wrócę do domu po pracy, ale moja klientka przyszła do mnie, dzisiaj tak fajnie ubrana, że zapragnęłam polecić do New Looka i poszukać czegoś podobnego. Mianowicie przyszła ubrana w bardzo fajne futerko, takie jasne i ono było takie cienkie, nie jakieś bardzo długie, taka idealna długość, takie właśnie do zarzucenia na cienki golfik. I mówię, kurde, zobaczę. Co prawda powiedziała mi, że kupiła je już tam, nie wiem, kilka tygodni wcześniej, ale mówię, pójdę, sprawdzę. Przeleciałam też swoje ulubione second handy, tam w tym Surrey nie byłam, bo jakby tak w drodze z pracy do Queensgate'a, bardziej w tamtą stronę. Przeleciałam i kupiłam coś innego w New Looku.
No żałuję, że nie znalazłam czegoś takiego w second handzie, ale no myślę, że no teraz jest szał na takie właśnie ala futra. To futerko jest z New Looka, kosztowało 59 funtów. No jak myślę o składzie i tak dalej, no to wiadomo, że serce mi krwawi, ale no zobaczymy. No miałam ochotę, było ostatni rozmiar, było też piękne bordowe, pokazywałam Wam na Instagramie, też było bardzo ładne takie jak mleko owsiane, takie jaśniejsze, taki beż. Także ja Wam pokażę teraz tutaj metkę i tutaj sobie, jeśli macie ochotę zakupić, to proszę sobie przepisać numer referencyjny. Mierzyłam właśnie na taki grubszy swetr, bo bordowe jak mierzyłam, to miałam chyba rozmiar 22 i nawet na swetrze było za duże, więc mówię, biorę tą 20, bo ona na tym naprawdę takim grubym swetrze myślę, że fajnie wygląda, ale ja i tak chciałabym to futerko nosić na czymś cieńszym po prostu, tak? Na basicach, na golfikach. Tu jest taki tylko jeden jakby taki spinacz do zapięcia. No i mówię, już na tym fajnie wyglądało, więc jestem przekonana, że to będzie fajnie wyglądało na właśnie tych takich cienkich rzeczach. To jest taki kołnierz, którego tak nie do końca chyba go widać, no bo wiadomo, tu jest puszek okruszek, ale chciałam właśnie coś takiego, tak jak mówię, coś krótszego, bo mam takiego miśka, takie futerka z second handów, bardzo fajne, ale długie. A te długie tak naprawdę mało kiedy tak na co dzień mi pasują. A w sumie już jutro mam wyjście, bo się z Justyną jedziemy do Stamford na kolację, do naszego ulubionego miejsca. Także jutro może sobie już to założę. Zobaczę. No jest bardzo milusie, bardzo fajne, jest mi już mega gorąco, no ale wiadomo. Chociaż, nie wiem, no ani nie śmierdzi, nie no fajne jest, bo z futrami jest taki problem, że jak ma się większy biust, brzuch i w ogóle jest się takim rozmiarem jak to ja 18/20, no to tutaj trzeba mierzyć, trzeba patrzeć, jak w tym wyglądamy. Ja nigdy nie zapinam jakby tutaj takich marynarek czy nawet płaszczy, trencz nawet rzadko zapinam, ale tutaj myślę, że naprawdę to bardzo fajnie wygląda, więc no jeśli szukacie czegoś podobnego, to Wam serdecznie polecam sprawdzić sobie New Looka. Było też dużo fajnych rzeczy na wyprzedażach, właśnie w takim vibe'ie. No ale niestety nie była tej kurtki, co moja klientka właśnie miała. Szkoda, ale to też mi się bardzo podoba, bo to jest taki bardzo ładny odcień brązu, właśnie w którym ja dobrze wyglądam. Tutaj nie ma nic ciepłego, nic takiego rudawego. Czkawka z niczego.
I coś chciałam jeszcze powiedzieć. Nie no, bardzo mi się podoba, bardzo mi się podoba. Takie błyszczące. Wygląda, jak pisałeś na Instagramie, wygląda tak drogo. No wygląda dobrze, wygląda dobrze. Mam nadzieję, że też mi posłuży. I co kupiłam jeszcze? Byłam w TK Maxie i w TK Maxie mamy dzisiaj 19 grudnia. W TK Maxie są już walentynki. Tak, dobrze, dobrze słyszycie. I ja kupiłam dwie rzeczy walentynkowe, bo wiecie jak w TK Maxie. W TK Maxie tak jak w second handzie. Jak coś wam się podoba, jak nie kupicie, to później nie dostaniecie. Ale patrzcie na to, patrzcie na ten kubek. Ja nie mam miejsca na kubki. Ja nie mam miejsca na kubki, ale no gdzieś go wcisnę, gdzieś go wcisnę. Po prostu już te jesienne jeszcze muszę... O, no nie wierzę, jaka to jest satysfakcja. Patrzcie, odeszła naklejka, nie trzeba moczyć, olejować i w ogóle. O, można do zmywarki, bo tego nie zauważyłam, a to jest bardzo ważna informacja. Patrzcie, takie kubek w kształcie serduszka. I właśnie stałam, tak patrzyłam na te kubki, bo były tak ładne kubki i szklanki, kieliszki. I stały koło mnie też dziewczyny i wszystkie, Boże, jakie cute, jakie zajebiste. I proszę po prostu <laughs> napadły na tą półkę. Ale niczego sobie nie wiecie, nie wyrywałyśmy, ale no tak sobie myślę, kurde, czy ja potrzebuję kolejny kubek? Nie, ale taki duży na herbatę, no zajebisty. Więc wzięłam. Dużo było fajnych kubków. Myślę, że ze 4 mogłabym kupić spokojnie, ale ja nie mam po prostu już gdzie ich ładować. A ten, no bardzo fajny. Także super. I tutaj mam jeszcze w plecaku rzeczy. Dobrze, że zrobiłam wczoraj obiad, zanim jechałam do fryzjera, bo sobie teraz tylko podgrzeję. Kupiłam też w świątecznym klimacie taki talerzyk przeźroczysty z laseczkami 4,99, ale ja jeszcze mam... Wierzycie, to druga naklejka odeszła. Ja mam tą kartę zniżkową, więc 4,60 mi kosztował. Bardzo ładny. Wiecie, ja lubię mieć talerzyki, każdy z innej parafii. Lubię mieć nie do pary. Były 3, mówię, kurde, może wezmę 3, ale mówię nie, lepiej mieć taki miks. Mieszana, mieszana mieć lepiej. Wzięłam też kartkę walentynkową. Andrzej nie ogląda vlogów. Andrzej mi ogląda Instagrama i TikToka mojego. Także mówię, wezmę, bo to wrzucę do szuflady, leży, jeść nie woła. A ta mi się spodobała, bo mój Andrzej lubi ostre sosy i też uważam, że jest super hot. I tutaj kupiłam też, właśnie tak przy kasie stałam, patrzyłam, czy jeszcze znajdę, bo jakiś czas temu właśnie kupiłam te takie plastry, które naklejamy na pryszcze, naklejałam sobie i mojemu synowi i powiem wam, że faktycznie widziałam różnicę. Tu fajna cena, bo 3,99, czyli tak naprawdę 3,40, 3,60 jak dla mnie za 27 plasterków, więc wzięłam na zapas. I wzięłam jeszcze skarpetki, bo bardzo lubię teraz tak właśnie, odlepiłam to od Martyny.
Lubię mieć podwinięte spodnie i jak mam właśnie te moje a la glany z Marks & Spencer, to lubię, kiedy wystają mi skarpetki, zwłaszcza kiedy mam kolorowe. Dzisiaj akurat miałam białe. To jest Adanoli, rewelacyjne są, jak chodzi o jakość. Mam te skarpetki chyba od maja? Czy w tym roku je kupowałam, czy w zeszłym? Nie pamiętam już. Ale są rewelacyjne, bo nic się z nimi nie dzieje, noga się nie ślizga. Drogie, ale czuć pieniądz w tych skarpetkach. Wiadomo, jak to ze skarpetkami. Ja zawsze patrzę na składy i tutaj akurat było fajnie, bo 83% cotton. Patrzę na składy po tym, jak kupiłam sobie skarpetki i poleciałyśmy do Nowego Jorku i miałam skarpetki, które się później okazało, że były bardziej poliestrowe i mi się tak ślizgała noga, że się nabawiłam takich odcisków, że przez kilka tygodni po prostu no, miałam problemy, żeby chodzić, bo mnie wszystko bolało, byłam tak poobcierana i odparzona od spodu, z boku, z każdej strony, więc jak patrzę, żeby kupić sobie właśnie skarpetki dla mnie, czy tam dla Andrzeja, czy dla Szymona, to patrzę na składy. Także tutaj za 6,99 takie karmelowe, takie smerfowe i takie pistacjowe, więc to od razu też do prania. Rozmiar, jaki to był rozmiar uniwersalny? Nie, 4,8. Ja mam fit size 7, czyli 40. No i fajnie to będzie wyglądało. No kolor, którego jakby przy twarzy, broń Boże, nie założę, bo będę wyglądała od razu źle. Ale takie akcenty czy coś, no ten smerfowy zajebisty. Od razu mi się przypomniały lody guma balonowa w Stamford chyba. Jak jedliśmy na koniec sezonu, były takie pyszne. No, także skarpetki, takie zakupy. No, mam już, no, dosłownie chwilę, zanim Szymon wróci, więc od razu tą porcję dla niego naszykuję. Byłam też w Primarku, żeby zrobić zwrot. Bo ostatnio właśnie też mu wzięłam kilka golfów, żeby poprzymierzać mu w domu, bo nie wiedziałam, który rozmiar. No, także bardzo fajne zakupy, jestem mega zadowolona. No, także idę jeść. A, i włosy, bo byłam wczoraj u fryzjera, ale wróciłam tak późno, że nie było sensu, żeby coś nagrywać. Dzisiaj po prostu nawet ich nie czesałam, tylko je związałam. Związałam je po prostu, o, tak w kucyk. Jutro będę się pindrzyć na wieczór, to wam pokażę, jak one wyglądają tak na świeżo. Troszkę ich przyciemniłyśmy, jeśli chodzi o ten odcień blondu. Nie poszłyśmy w nic takiego bardziej icy, w nic jaśniejszego, no bo mi zależy na zapuszczaniu tych włosów. Delikatnie mi podcięła, ale mówię, Hanna, ale tak wiesz, Tak, tylko tyle, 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 troszkę, troszkę. No i też tutaj na przodach mi troszkę podcięła, no ale mówię, mam te włosy, wczoraj miałam zakręcone dzisiaj w kucyku, ale bardzo ładnie mi odrost tutaj zrobiła, wszystko się ładnie blenduje, więc jutro jak będę się pindrzyć, to się Wam pokażę właśnie jak włosy moje wyglądają, bo chciałabym iść właśnie w rozpuszczonych i chciałabym sobie tak na szczotce. Mam ten wałek taki do kręcenia włosów, ale jakoś nigdy go nie użyłam, a mam go chyba, nie wiem, z pół roku albo jeszcze dłużej. Także bardzo ładny kolor, ładnie odświeżone włosy, mięciutkie. Muszę tylko do niej napisać, bo zapomniałam zapytać na koniec. Polecałam jakąś taką mgiełkę ochronną do włosów blond, która przy okazji jakby lekko je tonuje. Brzmiało bardzo intrygująco. Moi drodzy, to jest próba zakończenia tego zlepka numer 5. Bo co zaczynam gadać, to zaczynam je drapać w gardle i kaszle. Zaczynam 6 wątków. Po chwili nie wiem, o czym już mówiłam, więc po kolei. Mam nadzieję, że mieliście udane święta, zdrowe i spokojne przede wszystkim. Nasze święta były takie, jak chcieliśmy. Byliśmy w Jorku. Później ja bardzo dużo pracowałam. Byliśmy też wczoraj w Londynie. Dzisiaj mamy Sylwester. Jest nasza 15. rocznica poznania się. Opowiadałam wam to kiedyś, że pracowałam jako barmanka w polskim klubie. Przyszedł tam Andrzej ze znajomymi. No i już wrócił ze mną do domu i tak został. I od 15 lat kręci się nasze Delulu. I niech się kręci jak najdłużej. W zdrowiu, szczęściu i spokoju. Tego nam życzę. W Delulu na jeszcze wyższym poziomie. Bo moje gdybym miała określić moje życie i ten rok, to jest typowe Delulu. Po prostu to jest <laughs> vibe z serii oczekiwanie kontra rzeczywistość, ale plus Delulu. Bez kitu, po prostu dla mojego Delulu żyję. To jest najlepsze podsumowanie z tego roku. To jest takie mimo wszystko i Delulu. Także, no jak słychać, mówię, jestem jeszcze taka ble, jestem taka jeszcze rozciapana. Czuję wczoraj właśnie po tym Londynie, przeszliśmy się tam, wiecie, trochę kroków zrobiliśmy. Jakoś bardzo zimno nie było, też byłam ubrana i w ogóle, ale no, wróciłam wczoraj, to zaczęło mi znowu kaszleć i jestem po prostu taka, no taka bidula, taka ble. To jeszcze miałam maraton w pracy. Klasyka. Okres wcześniej dostałam i to też nie wiem, przez to, że przy chorobie też jakiś taki cięższy, mocniejszy i taka jeszcze słabsza byłam i mówię, Jezu, że czuję, jak mi żelazo spada. Nie wiem, taka niedociumrana. Ale <clears throat> Jutro 1.1.2025. Zrobiłam sobie właśnie vision board, bo ja vision board robię co roku, od kilku lat i 95% tego, co na vision board sobie wrzuciłam, to mi się spełniło. Nawet jak sobie właśnie wizualizowałam, że chciałabym, żeby moja praca weszła na taki inny etap, żeby nie tylko to były właśnie klientki stacjonarne i online, tylko żeby może jakaś współpraca z markami i miałam na vision board właśnie taką jakby różową ściankę z jakiegoś eventu, że jakieś zdjęcia, coś tam się dzieje, no i że ja też tam będę. No i w jakimś stopniu uniwers mi to ugryzł, tak? To mi się spełniło, no bo eventy Sinsaya na plaży były z różowym logo i te zaproszenia i to wszystko jakby to jeszcze bardziej mi nakręciło na przyszły rok, że marzę o tym, życzę sobie tego, żeby właśnie w mojej pracy było jak najwięcej współpracy z dużymi markami, z dużymi firmami, z eventami, z takimi właśnie sytuacjami, żeby to było moje takie ogromne źródło dochodu, tego sobie życzę. Oczywiście dalej klientki takie, wiecie, jak przez ostatnie lata indywidualne, ale bardzo bym chciała, żeby właśnie takich opcji, możliwości pojawiało się ogrom, żebym mogła sobie po prostu wybierać w ofertach. Tego sobie życzę. Tego sobie życzę, jeśli chodzi o pracę. No i życzę nam, mówię, zdrowia, spokoju i to jest najważniejsze. Zdrowie i spokój. Także tego też Wam życzę, jeśli tego właśnie potrzebujecie. A mówię tak, poza tym to no dużo się działo, wolne od szkoły, tutaj milion rzeczy i praca. I no po prostu nie miałam chwili ani siły po prostu, żeby gdzieś za ten aparat też złapać. Teraz ode mnie to żadnej siły nie wymaga, ale po prostu chęć, musiało mi się chcieć. A Andrzej też na chwilę tam pojechał, chyba jakieś tam właśnie tabletki dokupić, jakieś tam na przeziębienie, bo tam nam dwie zostały. A jeszcze dobrze byłoby z dzień czy dwa coś brać, tak podejrzewam. Ogólnie wyleżeć się, po prostu odpocząć. Myślę, że to byłoby też dobre. W ostatnim czasie trochę gdzieś tam na Netflixie oglądaliśmy różnych rzeczy i obejrzeliśmy na przykład Squid Game i tak zastanawiam się właśnie, czy mi się w ogóle pierwsza część podobała, bo kojarzę jakby te momenty z grą, tak, że te gry i tak dalej, to było takie coś tak oglądało z zainteresowaniem, ale jak włączyliśmy drugi sezon Squid Game, to miałam wrażenie, że pierwsze dwa odcinki mogłyby w ogóle, to mnie nie interesowało, tylko czekałam faktycznie, aż się ta gra zacznie. Mam wrażenie, że za mało gier ogólnie w drugim tym sezonie. W tym czy ten Squid Game się skończył, czy to wszystko, co jest na Netflixie, to już jest takie zakończenie drugiego sezonu, czy niekoniecznie? Czuję, że potrzebuję chyba herbaty z miodem i coś, bo tak mi tutaj zaś to gardło zaczyna drapać i zaraz znowu głos stracę. A co chciałam jeszcze powiedzieć? No i co jeszcze oglądaliśmy takiego? Kurde, teraz tak nie pamiętam, ale no...
Reklamują tak chyba z Nicole Kidman, Baby Girl, ten film. Myślałam, że to teraz będzie gdzieś do kupienia, że można sobie to wypożyczyć, ale to jest chyba dopiero od 10 stycznia. A czemu mi się wydawało, że ludzie nagrywali TikToki, że z kina wychodzą i to, że to obejrzeli? No nie wiem. Na pewno będę chciała zobaczyć, ale to na walentynki chyba wychodzi chyba 10 czy 13 lutego Bridget Jones, bo to zawsze, zawsze chętnie. No, a tak poza tym to nawet nie powiem, że dzisiaj Sylwester z Polsatem, tylko pewnie sobie coś pooglądamy. Zrobię zaraz burgery na kolację, bo ostatnio mi się udało kupić trochę więcej burgerów, bo często ich nie ma właśnie w Tesco. A ostatnio były, więc zatowarowałam naszą zmywarkę, zamrażalkę. Więc burgery pewnie zaraz skończę. Z tym, że inaczej już je upiekłam wczoraj czy przedwczoraj, bo one są wegetariańskie, więc tylko muszę je podgrzać w airfryerze i do tego reszta dodatków. Nie myślę, że tak za godzinkę gdzieś zrobię i sobie zjemy. Też nie jestem głodna, no mówię, przez ostatnio przez ten kaszel i przez to wszystko, no a mi się jeść nie chce. Tak nie mam apetytu, bo zaraz coś zjem za ostre, będzie mnie drapać w gardle. Bo jest takich fajnych rzeczy, co właśnie teraz jeszcze tak patrzę kątem oka, co wam chciałam polecić, żebyście zrobiły. I ja zaniedbałam, bo przez 18 miesięcy nie zrobiłam żadnej fotoksiążki. I ostatnio właśnie, jak do Jorku jechaliśmy, to zebrałam właśnie zdjęcia i od zeszłego roku, od września do teraz, do kwietnia chyba, zrobiłam właśnie fotoksiążkę. Tam miałam chyba w sumie 1200 zdjęć chyba, bo to wiecie, i był Nowy Jork, wszystkie nasze wyjazdy rodzinne, Andrzeja urodziny, tu jakieś z dziewczynami spotkania, jakieś wycieczki i tak dalej. Po prostu wydrukowałam kolejną fotoksiążkę, obejrzeliśmy dzisiaj. Bardzo mnie to cieszy. Następną mam do złożenia, bo normalnie to ja co roku robiłam fotoksiążki, osobno jeszcze z wakacji, ale teraz jakby z wakacji ten dział to będzie po prostu z tego ostatniego pół roku. Więc też Was zachęcam do tego, żeby zrobić sobie teraz właśnie mapę marzeń, vision board, wrzucić to gdzieś, albo wydrukować i po prostu sobie gdzieś postawić, albo na wygaszacz ekranu w telefonie, żeby po prostu przypominać sobie o tych celach, marzeniach i planach. No i też zachęcam Was właśnie do fotoksiążek, do albumów, do wywoływania zdjęć, bo ja nie znam osoby, nie mówię, że takich nie ma, ale nie znam osoby, która by powiedziała: o, pamiętasz, jak tam, nie wiem, 2 lata temu gdzieś byliśmy na jakimś wyjeździe, znajdę swój stary telefon i pooglądamy i w ogóle, o zobacz, album to album. Więc jakby ja Was zachęcam do robienia fotoksiążek, map marzeń. No i Dziękuję za kolejny rok na YouTubie, bo to też takie może życzenia będą noworoczne. Życzę Wam zdrowia, bo zdrowie jest najważniejsze. Dbajcie o siebie, doceniajcie swoją rodzinę, doceniajcie dni, kiedy po prostu macie spokój. Nawet doceniajcie dni, kiedy jest nuda, bo nuda też jest od czasu do czasu potrzebna. Także dużo spokoju, dużo zdrowia. Tego Wam życzę, bo to jest najważniejsze. A cała reszta przyjdzie o wiele gładziej, jak ta podstawa będzie spełniona. Kończę, bo czuję, że zaraz albo zacznę kichać, albo kaszleć, albo mnie w gardle drapie, nie wiem już w sumie, co mi się zaraz będzie działo. Ale dziękuję Wam za kolejny rok na YouTubie. Mam nadzieję, że w przyszłym roku również będziemy się tutaj widywać. Z jaką częstotliwością to nie wiem, bo styczeń dla mnie zapowiada się bardzo intensywnie, jak chodzi o życie prywatne. Po prostu jeszcze sama nie ogarniam tego wszystkiego, co mnie czeka, ale będzie dobrze. Będzie dobrze, bo damy radę. Także trzymajcie się ciepło, przysyłam Wam buziaki, uściski. Do zobaczenia. Pa, pa.